Konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Koalicja Polska. Witam pana posła Stefana Krajewskiego i bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, prezes Daniel Obajtek, kiedy został prezesem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, mówił, że wszedł do stajni Augiasza. Z jakiej stajni wyszedł, kończąc pracę w Agencji Restrukturyzacji i jak dalej to wszystko wyglądało. W ostatniej interpelacji poselskiej pytam Ministerstwo Rolnictwa, pytam Agencję Restrukturyzacji o to, na jakie kwoty zostały już rozstrzygnięte wszelkie sprawy sądowe wytoczone przez byłych pracowników Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, ale też pytam, jakie kwoty są zabezpieczone, żeby za-, zapewnić finansowanie roszczeń byłych pracowników Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, będących przedmiotem spraw sądowych wytoczonych przeciwko Agencji Restrukturyzacji, zawisłych przed sądem, sądami powszechnymi i prawomocnie jeszcze niezakończone sprawy. To jest bardzo dużo jeszcze słów, które pewnie padną. Słyszeliśmy często, że prezes zwalniał, bo takie miał prawo. Miał prawo zwalniać, ale zgodnie z przepisami prawa, z kodeksem pracy. Niestety tak się nie działo. Efekty tych czystek politycznych pana prezesa Daniela Obajtka odczuwalne są do dziś. Stan wypłat, zaawansowania wypłat, wypłat, jeśli chodzi o program rozwoju obszarów wiejskich, to sześćdziesiąt procent. W piątym roku realizowania Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Dziś już agencja może wypłacać pieniądze w oparciu o zasadę N plus trzy, czyli przez trzy lata. Tak naprawdę już powinna kończyć wypłacanie pieniędzy. Jest trochę po półmetku. Więc też następstwa są takie, że osoby, które zostały zwolnione, to byli eksperci, to były osoby doświadczone. Natomiast w ich miejsce przyszli nominanci polityczni, którzy do dziś już albo jeszcze pracują w agencji, albo podążają ścieżką pana prezesa Obajtka, idąc po prostu za nim do kolejnych firm. Tu chociażby przykład dyrektor Świętokrzyskiego Oddziału Regionalnego, która znalazła się w Orlenie. Takich przypadków jest bardzo dużo i o tych nazwiskach będziemy mówić, ale też następstwem i konsekwencją tych zmian jest to, że dzisiaj mamy na stanowiskach w ścisłym kierownictwie Agencji Restrukturyzacji, na stanowiskach wiceprezesów najwięcej zatrudnionych osób. Nigdy w historii nie było zatrudnionych tyle osób w ścisłym kierownictwie, ile mamy dziś. Więc to są rzeczy, które ciągną się przez lata, a płacimy my wszyscy, składamy się na takie decyzje. To jest bulwersujące, to wymaga rozstrzygnięcia, to wymaga przekazania rzetelnych informacji przez ministerstwo nadzorujące pracę Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa to instytucja chora. Polsce grożą utrat, grozi utrata środków europejskich. Wnioski leżą już nie miesiącami, a latami. To jest ocena pracy agencji, pracy jej kierownictwa, czyli Daniela Obajtka, nie przez jakiegokolwiek posła opozycji, choć wydawałoby się to zasadne, ale przez byłego ministra rolnictwa, pana Jana Krzysztofa Ardanowskiego. To on w ten sposób, słusznie zresztą, określił to, do czego doprowadził Daniel Obajtek z, w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Największą agencję płatniczą w Unii Europejskiej Daniel Obajtek doprowadził po prostu do ruiny. W półtora roku jego urzędowania zakres realizacji wypłat z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich wyniósł dziesięć procent. Czym się zajmowała agencja za czasów prezesury Daniela Obajtka, jeśli tak duże dzisiaj mamy czasowe zapóźnienia w wypłacie środków? Czym zajmowała się agencja? Czy tylko i wyłącznie czystkami politycznymi, jeśli rolnicy miesiącami i latami czekają na wypłaty wniosków? No, dzisiaj wiemy, że przede wszystkim dochodziło w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa do czystek kadrowych. Po czasie można również spojrzeć na to w ten sposób, że to był też taki przyczółek dla działaczy, polityków Prawa i Sprawiedliwości, osób związanych z Danielem Obajtkiem, którzy później znajdowały pracę w spółkach Skarbu Państwa. No bo przecież główna kadrowa, pani Wioletta Kandziak, która była kadrową za czasów prezesury Daniela Obajtka w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, pewnie później przypadkiem znalazła pracę w Enerdze, gdzie prezesem był Daniel Obajtek, a teraz jest szefem państwowej spółki Orlen Upstream. Pewnie też przypadkiem pani pracująca w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, której również zlecenia znajdują się w Urzędzie Gminy Pcim, realizowała umowy zlecenia dla Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. No, to są jasne przykłady ym, politycznego umocowania wszystkich osób związanych z Danielem Obajtkiem, związanych z jego środowiskiem politycznym, więc widać, że te osoby, które wymieniliśmy, nie były tam z powodów merytorycznych, nie były tam po to, żeby usprawnić pracę agencji, ale były tylko po to, by trwać politycznie przy Danielu Obajtku. Tylko i wyłącznie czystki kadrowe, tylko i wyłącznie czystki polityczne były motywem działania Daniela Obajtka w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Wypłaty środków są na dramatycznie niskim poziomie. Polska jest na szarym końcu, jeśli chodzi o poziom wypłat środków w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Polsce grozi utrata miliardów złotych przez zaszłe błędy Daniela Obajtka. Będziemy o to pytać w kolejnych interpelacjach. Będziemy też pytać, ile Skarb Państwa stracił na tych błędach, na łamaniu prawa pracy przez Daniela Obajtka i jemu podległe osoby. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.